Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka magazynu Skarżyski Powiat z widokiem nie tylko na góry. Dziś powiemy, gdzie rozpoczęły się prace związane z odbudową dróg powiatowych zniszczonych nawalnymi deszczami, jakie środki finansowe i na co pozyskał samorząd powiatu skarżyskiego z lasów państwowych oraz jak mieszkańcy powiatu bawili się podczas jesiennego marszobiegu powiatowego. Rozpoczęły się prace przy odbudowie dwóch odcinków dróg powiatowych w gminie Łączna, które uległy zniszczeniu po majowych nawalnych deszczach. 8 października władze powiatu w osobach starosta Artur Berus i wicestarosta Anna Leżańska podpisały z wykonawcą umowę na realizację inwestycji. To oznacza, że już pod koniec roku mieszkańcy Klonowa i Gozdu będą mieli odbudowane drogi.
Wartość zadania to prawie 1 800 000 złotych. Środki pozyskaliśmy z tak zwanej powodziówki, 80%. Resztę środków zabezpieczył powiat skarżyski, ale też gmina Łączna dołożyła kwotę 100 tysięcy złotych. Bardzo się cieszę, bo to była długo oczekiwany remont tej drogi. Właściwie po deszczach nawalnych w miesiącu maju droga była w tak trudnym, złym stanie, że naprawy cząstkowe już by nic nie pomogły. Zwróciliśmy się do służb wojewody o wsparcie i otrzymaliśmy takie dofinansowanie. Cieszę się ogromnie.
Odbudowie poddane zostaną dwa odcinki dróg Gózd-Psary oraz Klonów na Demłynie.
W ramach odbudowy będą przebudowane dwa odcinki, to jest Gózd Psary oraz Klonów na Demłynie. Tutaj cała długość odcinka to jest 3 km i tutaj praktycznie będzie przebudowana cała nawierzchnia, czyli będzie warstwa ścieralna, wiążąca, podbudowa pobocza plus istniejące wjazdy, które uległy zniszczeniu.
Wykonawcą odbudowy obu odcinków dróg jest wyłonione w drodze przetargu Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych FART z Kielc. Inwestycje finansowane będą w 80% z dotacji pozyskanej przez powiat skarżyski w ramach podziału środków rządowych na usuwanie skutków klęsk żywiołowych oraz w 20% z budżetów powiatu skarżyskiego i gminy Łączna. Całkowita wartość remontów dróg to koszt rzędu ponad 1 682 000 złotych. Planowany termin zakończenia robót to 30 listopada 2019 roku. 400 tysięcy złotych dofinansowania z Lasów Państwowych otrzymał powiat skarżyski na budowę drugiego etapu ulicy Ponurego w Skarżysku Kamiennej. Taką decyzję przekazał dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu Andrzej Matysiak podczas spotkania prasowego w Nadleśnictwie Skarżysko. O dodatkowe wsparcie finansowe dla tej inwestycji czyniły starania władze powiatu.
To nie jest to pierwsza inwestycja wsparta przez Lasy Państwowe, przez tą dyrekcję, która nas zawsze wspiera i dzięki temu naprawdę często możemy zrobić o wiele więcej dróg.
I dla pociechy dla ludzi. Korzystałem z tych drogi lasy, korzystają z tego ludzie i wiele innych osób z zewnątrz również tymi drogami się porusza, za co bardzo z góry dziękuję. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie nadal się tak dobrze układać, bo nigdy jeszcze nasza prośba o pomoc, o wsparcie nie została odrzucona. Zawsze jakieś środki na te inwestycje Generalna Dyrekcja Lasów Państwowych wygospodarowała. Dziękuję jeszcze raz w imieniu każdej osobie, która przyczyniła się, która zaangażowała się w to, żeby nasz powiat pozyskał dodatkowe środki na następną inwestycję.
W ramach współpracy z samorządami w ostatnich 4 latach Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Radomiu wsparła inwestycje drogowe na terenie powiatu skarżyskiego kwotą kilkuset tysięcy złotych.
Lasy Państwowe od 4 lat realizują inwestycje wspólne z samorządami, a mianowicie takie inwestycje, takie drogi, które są potrzebne dla lokalnych samorządów, czyli szczególnie samorządów szczebla gminnego i powiatowego oraz przydatne są dla gospodarki leśnej, czyli dla poszczególnych nadleśnictw. Na terenie powiatu skarżyskiego w poprzednich latach były realizowane inwestycje wspólne drogowe na terenie nadleśnictwa Suchedniów, o czym tutaj pani poseł wcześniej mówiła, a w roku bieżącym są realizowane inwestycje na terenie też powiatu, na terenie nadleśnictwa Skarżysko. Jest zarówno tutaj gmina Skarżysko-Kościelna, jak i powiat skarżyski razem współpracują.
W tym roku na terenie powiatu skarżyskiego nadleśnictwo przeznaczyło 400 tysięcy złotych na budowę drugiego etapu ulicy Ponurego w Skarżysku Kamiennej oraz 100 tysięcy złotych na ulicę Pleśniówka w Skarżysku Kościelnym. Jak zaznaczała podczas spotkania poseł Maria Zuba, która wsparła starania władz powiatu przy ubieganiu się o dofinansowanie z Lasów Państwowych, warunkiem przyznania tych środków jest wykorzystanie ich jeszcze w tym roku. Drugi etap budowy ulicy Ponurego w Skarżysku Kamiennej obejmie wykonanie drogi na odcinku o długości kilometra i 16 metrów z jezdnią o szerokości 6 metrów i jednostronnym chodnikiem o długości 378 metrów oraz szerokości 2 metrów i 15 centymetrów dwóch zatok autobusowych z przystankami. Powstanie także skrzyżowanie z drogą gminną oraz dwa przejścia dla pieszych. Ponadto w ramach inwestycji zostaną wykonane elementy stanowiące ochronę dla płazów, gadów i małych zwierząt. Powiat skarżyski już prowadzi postępowanie przetargowe. Jak informuje dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Skarżysku Kamiennej Marek Czyż, 18 października zostały otwarte oferty przetargowe. Wykonaniem inwestycji zainteresowane są 4 firmy. Władze powiatu na realizację tego zadania oprócz dodatkowych środków przyznanych przez Lasy Państwowe pozyskały także ponad 1 800 000 złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Obecnie powiat czeka jeszcze na decyzję o wysokości wkładu finansowego gminy Skarżysko-Kamienna. Wartość całej inwestycji szacowana jest na ponad 3 600 000 złotych. W spotkaniu, które miało miejsce w siedzibie Nadleśnictwa Skarżysko, udział wzięli poseł Maria Zuba, przedstawiciele Zarządu Powiatu Skarżyskiego, wicestarosta Anna Leżańska, członek zarządu Adam Ciok, wójt gminy Skarżysko-Kościelne Jacek Bryzik, a także przedstawiciele Nadleśnictwa, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu Andrzej Matysiak, nadleśniczy Nadleśnictwa Skarżysko Zbigniew Dąbrowski, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Skarżysku Kamiennej Marek Czyż.
Uczestnicy jesiennego marszobiegu wyruszyli w trasę z ulicy Szelejtów w Mostkach. Na miejsce startu z wyznaczonych punktów na terenie powiatu skarżyskiego dowiozły uczestników nieodpłatnie autokary. Imprezę otworzyli Jacek Jerzyk oraz Katarzyna Bilska. Piechurzy do przebycia mieli 8 km leśnymi ścieżkami, by przez Suchedniowski Stokowiec dotrzeć do mety. W zagrodzie pani Barbary Żuczek-Wolankis na uczestników marszobiegu czekał ciepły poczęstunek oraz wiele gier i zabaw z atrakcyjnymi nagrodami.
Ten dzisiejszy marszobieg to jest trafiony z pogodą, bo akurat starostwo chyba uwijało się dosyć mocno, żeby się wbić z tym terminem.
No i w górze sobie też załatwili chody.
I w górze właśnie. Ale no, impreza wyśmienita. Można fajnie spędzić czas z rodziną, z dziećmi. Oby się to nie skończyło, bo tego wszystkiego czekamy, następnego terminu. Czekamy na następne zabawy, na ten przemarsz z wiele kilometrów. Jedne są większe, dłuższe, drugie są krótsze, ale wszystko ku zdrowiu, ku fajnemu spędzeniu czasu.
Po raz kolejny odbył się również konkurs na najładniejsze zdjęcie selfie. Niezwykłą atrakcję w tym dniu stanowiły hodowane przez panią Barbarę alpaki, chętnie głaskane i karmione zarówno przez dzieci, jak i dorosłych. Dużym zainteresowaniem wśród uczestników imprezy cieszyły się także stoiska przygotowane przez lokalnych pszczelarzy oraz ekosuchedniów i na polu u Kopra.
Przez te 5 lat, ja już tak reasumuję ostatni okres, prawda, to dotarliśmy do wcale nieukrytych, wcale niedaleko położonych, takich miejsc, o których mało kto wie, a które są po prostu perełką naszego terenu. I tak jak na poprzednim marszobiegu, tak i teraz. Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu skarżyskiego, spróbujcie raz się przyłączyć do nas, ponieważ tu nie chodzi tylko o ruch, tu nie chodzi tylko o to, żeby przejść się i pogadać z kimś. Tu chodzi też o to, żeby zobaczyć ten cały potencjał, który jest na terenie powiatu skarżyskiego. Rozmawialiśmy z uczestnikami, że przyjeżdżają ludzie i państwo czasami mówicie, nie mamy co pokazać. Nieprawda. Proszę mi wierzyć, jeżeli byście przynajmniej raz czy dwa przyłączyli się do naszych marszobiegów, to bez problemu moglibyście państwo zaproponować wspaniałe wypady 3-4-dniowe, bo mamy co pokazać i staramy się to państwu odkryć.
Powiatowy Marszobieg Jesienny zorganizowany został przez Starostwo Powiatowe w Skarżysku Kamiennej oraz Stowarzyszenie Towarzystwo Impuls. Szczególne podziękowania organizatorzy kierują do Nadleśnictwa Suchedniów oraz Strzeleckiej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej. Marszobieg współfinansowany był ze środków Urzędu Marszałkowskiego w Kielcach w ramach realizacji projektu Atrakcyjny turystycznie Powiat Skarżyski.
To teraz zwróćcie się proszę tam do naszego operatora i powiedzcie wszystkim swoim koleżankom i kolegom, że warto z tych imprez skorzystać i brać w nich udział.
Warto. Warto.
Dziękuję bardzo.